Na targach Autostrada w Kielcach jesteśmy od prawie dwudziestu lat. Myślę, że targi dają nam możliwość bezpośredniego kontaktu z przedsiębiorcami, którzy tu uczestniczą w wystawianiu swoich rozwiązań, czy maszyn, czy urządzeń, czy technologii, ale także z administracją drogową różnego szczebla.
Warto się zastanowić, dlaczego tu przyjeżdżamy. Po pierwsze, uczestniczymy w kilku imprezach targowych w Polsce, ale zawsze nasi członkowie izby, która liczy ponad sto dwadzieścia firm, najchętniej przyjeżdżają do Kielc z uwagi na atmosferę w tych targach, profesjonalizm wystawiennictwa, znakomity poziom y, obsługi klienta i możliwości zdobywania ogromnej wiedzy na temat budownictwa drogowego szeroko pojętego, również maszyn budowlanych i innych elementów, które są też w ramach tych targów organizowane.
Na targach w Kielcach zawsze są ogłaszane dobre nowiny i w tym roku to również się stało, bo informacja o tym, że będziemy ogłaszać ponad pięćdziesiąt postępowań przetargowych na nową perspektywę finansową, która faktycznie wydatkowanie środków nastąpi w roku dwa tysiące czternastym, to jest dobra informacja dla wszystkich tych, którzy są beneficjentami targów w Kielcach.
Tegoroczna edycja dziewiętnasta Targów Autostrada to jest czterysta parędziesiąt firm z dwudziestu jeden krajów Europy i to ciągle e, najważniejsza impreza w tej branży w naszej części Europy. Wystawcy traktują w niej udział jako pewną inwestycję w przyszłość.